Cześć kochani!
Dzisiaj przychodzimy do Was z tagiem 50 pytań, których nikt nigdy nie zadaje. Mamy nadzieję, że filmik Wam się spodoba i zapraszamy do oglądania.
Pierwsze pytanie. Śpisz przy zamkniętej czy otwartej szafie? Znaczy, ja z reguły śpię przy zamkniętej chyba.
Ja przy otwartej zawsze, bynajmniej tą, co mam z ubraniami na wieszakach.
Tak?
No, zawsze mam otwartą, bo tam mam lustro.
A?
<laughs> Czy musisz być cała przykryta kołdrą?
Tak, zawsze. Bym inaczej nie zasnęła.
Ja też, wchodząc. <laughs>
Dobra. Czy kiedykolwiek ukradłaś znak drogowy?
Wydaje mi się, że nie.
Jeszcze nie.
Co wkurza cię, co niekoniecznie wkurza innych?
Mhm. Co mnie wkurza?
A nie wkurza innych.
No może w sumie właśnie to, co było chyba poprzednio, że właśnie zawsze muszę zasnąć cała przykryta, wszystko musi być idealnie.
A ja musi być ciemno, bo inaczej nie zasnę. W sumie to też, tak. A no nie, nie wiem.
Dobra. Czy masz piegi? Nie.
Ja też nie mam piegów, <laughs> na szczęście. Czy zawsze uśmiechasz się do zdjęć? Nie.
Ja z reguły tak.
<laughs> Ja nie.
Czy kiedykolwiek liczyłaś swoje kropki pod...
Tak liczymy zawsze swoje kropki.
Czy kiedykolwiek liczyłaś kroki podczas spaceru?
Czasem, jak mi się nudzi. Jak idę, nie wiem, gdzieś.
Znaczy, ja nie tyle co kropki, ale zawsze jak byłam mała... <laughs> Nie mogę, no nie.
Kroki to miały być. Czy kiedyś tańczyłaś bez muzyki? <laughs> Zawsze tańczymy.
Zawsze. Czy gryzłaś swoje długopisy, ołówki? Tak, tak. Szczególnie na jakichś sprawdzianach, kartkówkach, kiedy się stresuję.
Ja nie, bo przeraża mnie to, że na tym jest tyle bakterii.
Uwielbiam. Dobra, z iloma osobami spałaś w tym tygodniu?
Dzisiaj będę spała z nią.
<laughs> Tak?
A tak to cały tydzień spałam z kotem.
A ja z mamą.
<laughs> Jaki jest rozmiar twojego łóżka?
Rozmiar? Nie wiem.
Zwyczajne łóżko.
Dwuosobowe.
<laughs> Ja też.
W każdym bądź razie. Czy nadal oglądasz bajki?
Oglądasz, Agata, bajki?
Takie typowo bajki to... Nie, znaczy... Nie.
Ja nie oglądam chyba już bajek. Chyba że, nie wiem, leci Shrek na TVN, jakaś powtórka, to lubię sobie obejrzeć, a tak to...
Tak, tak, właśnie takie...
Nike czy Adidas?
Nike.
Nike, ja też.
Czy podobają ci się faceci ubierający się na różowo?
Nie mam nic do nich. Czasem niektórzy nawet fajnie wyglądają.
No, osobiście to nie... Znaczy, nie przeszkadza mi to, ale wszystko jest w normie, wiadomo, nie?
No tak.
<laughs> Dobra.
<laughs> Czy nosisz szlafrok?
Ja nie noszę szlafroku. Nie mam w ogóle.
Znaczy mam, ale nie noszę.
Ja nie mam nawet.
Jaka jest twoja ulubiona potrawa?
Moja potrawka. Kocham. Zabijałabym za nią.
A u mnie lasagna.
O, nie lubię lasagne.
Ja uwielbiam.
<laughs> W czym śpisz?
W piżamce zawsze. Albo w jednej koszuli takiej, albo góra i dół.
Ja chyba zawsze w dwuczęściowych. <laughs> No.
Czy byłaś kiedyś w harcerstwie?
Ja nie byłam.
Nie, nie, nie. Znaczy kiedyś chciałam bardzo, ale nigdy nie byłam.
Kim chciałaś być w dzieciństwie?
Księżniczką.
A ja? Ja chciałam być architektem domów. Tak. <laughs> Ale poszłam na human.
Co pijesz najczęściej do obiadu?
Ja nie piję nic do obiadu w sumie. Piję po obiedzie wodę.
Ja nie, ja soki zazwyczaj piję, no.
Ja nie.
Czy kiedykolwiek pozowałaś nago w magazynie?
Nie zdarzyło mi się pozować nago w magazynie. Czy używałaś broni?
Nie.
Też nie.
Czy kiedykolwiek dostałaś mandat za przekroczenie prędkości?
Nie prowadzę jeszcze. Jeszcze. Czy lubisz tańczyć w aucie? <laughs> Tak sobie wiesz, tak tego.
Tak!
Ja też lubię.
Kiedy chodzisz spać?
No to w tygodniu jak idę do szkoły, to chodzę tak 22, coś takiego, a w weekend to tam pierwsza nawet czasem.
Ja nie, tak z reguły 23, 24, tak. Bo bardzo wcześnie mamy do szkoły i niestety.
Tak, ja już w ogóle. <laughs> Czy palisz kadzidełkę?
Ja nie, ale moja mama ma obsesję na tym punkcie za każdym razem.
No nie, u nas w domu raczej się nie pali, bo nie lubimy.
Czy jesteś leniwa?
Wydaje mi się, że nie jestem, bo w sumie no czasem lubię tak sobie poleniuchować, ale...
Znaczy ja jestem leniwa, ale tylko w weekendy, coś takiego, a w tygodniu to nawet nie ma na to czasu praktycznie.
Aha, to tak. Jaki zawód wyobrażałaś sobie wykonywany przez rodzeństwo? Czyli przez twojego brata i mojego brata, tak? Przez mojego brata. On chce być piłkarzem, ale co dalej to ja nie wiem.
A ja? Zawsze właśnie wydawało mi się, że mój brat będzie coś ze sportem robił właśnie.
<laughs>
No ale...
Gorąca czy zimna herbata?
Gorąca, zawsze gorąca.
Nie lubię pić herbaty w sumie. <laughs>
Za co przebierałaś się na bale w przedszkolu? Ja zawsze...
Ja zawsze księżniczka.
<laughs> Ja też! Zawsze raz byłam teletubisiem.
A ja raz byłam tą Pocahontas.
Ja.
Jaki jest twój chiński znak zodiaku?
Nie mam pojęcia. Jestem skorpionem, ale po chińsku to nie wiem, co dodam.
Też nie wiem.
Cukier czy słodzik?
Cukier.
Cukier.
W ilu językach mówisz?
Mówię po polsku, jak słychać. A tak to co? No trochę po angielsku, po niemiecku?
Tak, znaczy ja uczę się angielskiego, niemieckiego.
No ja również.
Po angielsku powiem coś, po niemiecku nic.
A ja bardziej po niemiecku coś powiem niż po angielsku.
Czy prenumerujesz jakiś magazyn? Nie.
Ja też nie. Czy kiedykolwiek wygrałaś jakiś konkurs? Ja też wygrałam.
Tak, to nie raz. <laughs>
Internetowy nawet. No.
Czy oglądałaś kiedyś seriale?
Nadal oglądam, kocham seriale.
Ja też uwielbiam.
Ulubiony kolor.
Bój miętowy, pastelowy róż.
A mój granatowy i biały.
Czy uważasz, że musicale są kiepskie i tanie?
Ja tak nie uważam. Czasem są nawet fajne. No zależy jakie, nie?
Mhm, ja też lubię.
Tęsknisz za kimś teraz?
Nie.
Chyba też nie.
Czy święta są dla ciebie stresujące?
Kocham święta.
Ja też. Nigdy o tym nawet w taki sposób nie myślałam.
Uwielbiam. Ja też nie.
To jest cudowny czas i w ogóle.
Czy potrafisz wstrzymać oddech bez zatykania nosa? Ja potrafię. W sensie wiesz.
O. Tak. No.
Ja potrafię.
Czy kiedykolwiek jadłaś pierogi?
Kocham pierogi, szczególnie na święta. Najlepsze są.
No jako w sumie Polak, no to jest chyba normalne, że każdy chyba jadł pierogi. <laughs> Szczególnie na święta. Czy wierzysz w duchy?
Ja nie wierzę w duchy.
Znaczy ja wierzę, ale tylko w te dobre.
<laughs> Są dobre duchy?
No, te takie aniołki, <laughs> stróże.
To są aniołki, a nie duchy.
No.
Czy jesteś cierpliwa?
Nie.
Ja jestem. Bardzo.
Ja nie.
Bardzo.
Zawsze się spóźniam, ale jak ktoś się spóźnia, to mnie tak to denerwuje, że nie mogę.
Ale zawsze się sama spóźnię, muszę na nią czekać. Nie wiadomo ile.
Czy miałaś kiedyś uczucie déjà vu? Miałam. Ja bardzo często mam właśnie takie uczucie, że czułam, że coś było i właśnie dzieje się w tym momencie. To jest takie dziwne. Strasznie.
Ja w sumie nie miałam. Znaczy może, ale tak nie myślę, że to jest déjà vu. W sumie było, bo było.
Czy bierzesz codziennie witaminy?
Nie biorę witamin.
Ja też nie. Jedynie nieraz tam w owocach czy coś takiego.
W kim podkochiwałaś się, jak byłaś w liceum? Więc jesteśmy nadal w liceum.
Ale to w sumie możemy opowiedzieć, jak byłyśmy w gimnazjum.
O!
To moją miłością był Zac Efron. Ja go tak kochałam. Wszędzie były jego plakaty, notesy, wszystko.
Jeny, a ja? Ja nie wiem w sumie. Nie miałam takiej osoby. Nie miałam Eminem Bond.
O Boże!
<laughs> On mi się tak podobał, tak. Wtedy byłam takim buntownikiem.
Super-Pharm, Natura czy Rossmann?
Rossmann.
Rossmann zdecydowanie.
Czy dążysz do celu po trupach?
Ja chyba nie. Się poddaję często.
No, ja chyba bardziej też.
<laughs>
Czy brałaś lekcję tańca? Nigdy.
Ja chciałam, ale nigdy nie miałam takiej okazji. Czy umiesz szyć, wyszywać?
Nie, nie.
No, zeszyję tam jakąś dziurkę, ale kiepsko.
Orzeszki czy nasiona słonecznika? Orzeszki.
Nasiona słonecznika chyba raczej. Jeśli masz męża, jak długo jesteście małżeństwem?
Z tego, co mi wiadomo, nie mam męża.
<laughs> Ja też nie mam chyba.
Czy masz płyty gramofonowe? Nie posiadam.
Nie mam. <laughs> Czy masz dzieci?
Nie. <laughs> Z tego, co mi wiadomo, nie.
Ja też nie wiem.
Wolisz czarne czy zielone oliwki?
Nie lubię oliwek.
Ja powiem szczerze, że żadnych nigdy nie próbowałam, ani tych, ani tych, więc nie potrafię odpowiedzieć.
Niedobre są. Najlepsze miejsce na kominek. Chyba salon.
Salon, zdecydowanie.
Ale w domku takim, jednorodzinnym takim, na wsi.
Tak. Obok kanapy, tak cieplutko.
<laughs>
<laughs> Chcesz wyjść za mąż?
Chcę. Bardzo chcę.
Oczywiście.
Pierwszy koncert.
Mój to był Michał Wiśniewski.
Ja nie pamiętam.
W Bydgoszczy, pamiętam.
Ja nie wiem, nie powiem. Nie pamiętam, naprawdę.
Czy kiedykolwiek płakałaś ze szczęścia?
Tak.
Wiele razy.
<laughs> Tak.
Czy kiedyś wygrałaś konkurs ortograficzny?
Ja wygrałam.
Ja wygrałam. <laughs> Naprawdę.
<laughs> Tak?
No, w gimnazjum nawet.
Ja? Ja nie, to chyba była jeszcze podstawka, ale wygrałam. <laughs> Czy potrafisz wymieniać olej w samochodzie? Nie potrafię.
Nie próbowałam nawet nigdy.
Kiedy ostatnio pisałaś do kogoś list na papierze? Ale żeby taki wysłać, to nie wysyłam, jedynie pocztówkę pisałam.
Ojej. Tak, pocztówki na święta zazwyczaj.
No, a tak to nie, nie piszę listów.
A listu? Bardzo dawno.
<laughs>
Czy kiedykolwiek byłaś zakochana?
Pewnie.
Tak.
Czy boisz się wysokości?
Nie.
Ja chyba też nie. Nie, nie boję się.
Jaki koncert chciałabyś zobaczyć?
Oj, dużo. Dużo, bardzo dużo. Tyle tych zespołów i wokalistów.
Z takich w sumie najbardziej realnych, no to chyba Happy Set. Bardzo bym chciała pójść.
Oj, bardzo bym chciała teraz szczególnie.
No.
<laughs> Czy jesteś uparta? Ja jestem bardzo uparta. Wszystko musi być po mojemu zrobione.
Ja zależy. Ja niekoniecznie w sumie. Się potrafię dostosować.
<laughs> Piosenka tygodnia. Wiemy jaka, Agata, nie?
Tak.
Tak. Happy Sad.
Tak, w piwnicy u dziadka. Jak chcecie, to dodamy wam link niżej.
Tak, najlepsza.
Będziecie mogli sobie posłuchać.
Czy wycinasz kupony, ale później z nich nie korzystasz? Ja nie wycinam chyba kuponów.
Znaczy, ja nie, wycinać nie, jedynie zgrywam na telefon coś takiego.
Ja chyba nawet nie. Chyba że dostanę od babci czy od kogoś jakiś kupon, to wtedy. Czy kiedykolwiek robiłaś grubszą sprawę w krzakach? Grubszą?
<laughs> Tak! Też pokazałaś, tak?
Tak.
Dobra.
<laughs>
Aha, ulubiony rodzaj kanapki.
No to mów.
Ja bardzo lubię kanapkę z jajkiem. <laughs> Uwielbiam.
Też są dobre, ale jeszcze na to majonez.
Prawda. Tak, albo ser i majonez. Jej, jeszcze taki z dziurami ser.
No, albo najbardziej to chyba lubię z serem, na to pomidor, ale tylko z mojej działki, bo inne mi nie smakują. I na to sól, ale tylko sól.
Nie, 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 nie.
No. Ty nie lubisz pomidorów, nie?
Nie.
<laughs>
Czy śpiewasz w samochodzie? Tak, za każdym razem.
Śpiewam. Znaczy, no, tam śpiewam.
Czy lubisz używać karteczek naklejanych?
Ja nie używam w sumie.
Ja lubię, wtedy bardziej wszystko zapamiętuję.
Ja nie lubię mieć tak napisane, bo ja po prostu swój notes mam w głowie i... <laughs>
A ja nie, ja właśnie bardziej jestem wzrokowcem.
Jakie filmy możesz oglądać w kółko i nadal je kochasz? Oj, dużo.
Kółko. PS kocham cię.
Tak, płaczę zawsze na tym.
Tak. Albo Kocha lubi szanuję, ostatnio oglądałyśmy.
Też, no. Nie, i że cię nie opuszczę.
Tak.
Ja też, albo wszystkie Harry Pottery potrafię 300 razy oglądać, oglądałam je.
Ostatnia piosenka.
Albo nie wiem, nawet Kogel Mogel mogę oglądać 300 razy. Wszystkie seriale, nie wiem, no uwielbiam wszystko oglądać.
Najmniej ulubiony film. Ja osobiście nie mam takiego filmu w sumie. Znaczy nie lubię takich filmów, jak są jakieś historyczne, coś takiego.
Ja nie lubię ogólnie polskich filmów.
Albo sensacyjnych.
Ale no nie mam jakiegoś tak najgorszego. Bo tak więc to już na tyle w naszym dzisiejszym tagu i dziękujemy za oglądanie.
Mamy nadzieję, że nasz filmik Wam się spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie nam łapki w górę. A jeżeli macie jakieś propozycje, może na jakieś kolejne filmiki, piszcie koniecznie o tym w komentarzu. Pa!
Pa!
A myślisz, że lukni, czy mnie widać? A jak się tak wezmę nogę, to ją widać?
Nie, widać cię dotąd rąk.
A, to dobra. To rąk. <laughs> Dobra.
Dobra.
Będziemy słuchać.
Nie mogę, patrzcie na tą kamerę, ona nam... Ej, Agata, ja siedzę naprzeciwko niej.
To oko takie, nie?
Zupełnie.
To oko takie, nie?
<laughs>